Specjalnie dla portalu Tylko Skoki Dajana Pawlicka, brązowa medalistka tegorocznych Mistrzostw Polski w kategorii juniorów, która konno jeździ już.
Jak miałam trzy lata, zaczęłam.
Skąd się wzięło? Trzy lata to dość szybki wiek, jak na rozpoczęcie kariery jeździeckiej.
No nie wiem, to tak od mamy mi się to wzięło i tak jeździłam cały czas ko- na koniach. Zaczynałam na koniku polskim i tak, i tak mi się, tak do, tak mi się teraz wzięło, że jeżdżę duże konkursy.
Czy startowałeś wcześniej na kucach?
Startowałam, miałam kucyka e, Kajero, B grupę, sama sobie go robiłam. No i teraz e, no miałam bardzo dobre wyniki na nim. E, sztafetę wygrałam tutaj na Cavaliadzie. E, no i wygrywałam dużo konkursów na szybkość, o.
No szybkość nie jest przypadkowa, pochodzisz z rodziny, która jeździ bardzo szybko. Czy to ma jakiś wpływ na twoją karierę? Przebywanie z braćmi, z tatą, który był świetnym sportowcem. Przypomnę kibicom, że zarówno bracia Dajany, jak i tata to świetni żużlowcy.
No, mam wpływ, jak nieraz jak, jak patrzę na moich braci, jak oni jeżdżą tak szybko, boję się o nich, bo oni ryzykują życie na, tych, na, na tym żużlu. No i też, też chcę pokazać, że też umiem jeździć i nieraz, nieraz mi wychodzi, a nieraz nie, to zależy od dnia i nie, no walczę, walczę cały czas, chcę pokazać, że, że umiem jeździć i cały, cały czas chcę coraz wyżej iść, że już chcę już wy, wysokie konkursy jeździć, ale jeszcze, jeszcze poziom mi nie, nie, jeszcze nie mam takiego poziomu, żeby już ja takie, nie wiem, Grand Prix albo coś.
A czy oni nie boją się o ciebie, jak ty jedziesz? Też ci dopingują?
Bardzo się boją o mnie. Dopingują, właśnie teraz był e, mój brat w, e, w sobotę i właśnie dopingował mi, mówił, że nie mam się niczego, nie mam się stresować, jestem najlepsza i no, że on kibicuje mi. No i miałam drugie miejsce w sobotę i był zadowolony bardzo.
A kto jest twoim największym kibicem z rodziców? Przemek, Piotr, bracia, tata czy mama?
A wszyscy, ja nie umiem tak powiedzieć, kto najlepszy, ale mama mi, mama z tatą mi najbardziej kibicują oraz moi bracia i moja siostra jeszcze.
Masz dwa konie, na duże konkursy jechałaś nimi Mistrzostwa Polski. Czy trenujesz w jakimś ośrodku, czy macie konie u siebie w domu?
No my teraz trzymamy konie w Święciechowie, bo nie mamy jeszcze swojej hali. No i yy, właśnie teraz chcemy budować halę, ale jeszcze trzymamy, drugi rok już trzymamy w Święciechowie.
No.
A kto jest twoim trenerem dzisiaj?
E, pan Roman Ruciński.
Często razem pracujecie? To jest codzienna praca, czy taka z doskoku?
Nie, raz w tygodniu mamy e, treningi. No, na razie rzadko, ale szkoła mi nie pozwala, żeby mieć częściej treningi.
No szkoła dla takiej osoby jest ważna. Masz lat szesnaście? Do jakiej szkoły chodzisz?
E, do L O cztery.
W Lesznie. Tak. A czy nie przeszkadza kariera jeździecka w nauce?
No, dla mnie, dla mnie tak, ale mówią mi, że no muszę się uczyć, no ale jeżdżę codziennie pięć koni, to jakoś muszę, wy-, jakoś, jakoś wyrabiam jeszcze, ale <laughs> ciężko jest.
Te dwa znamy. A opowiedz o wszystkich swoich koniach. Czy to są nadzieje?
E, Mam, mam bardzo dobre konie, trzy, jeszcze trzy młode. Jedną mam Carmen, czterolatkę, a teraz będzie miała pięć. E, jedną mam Casablankę, e, trzylatkę i jednego mam metr siedemdziesiąt osiem, trzylatka, Cairo się nazywa.
I wszystkie przygotowujesz sama, tak?
Tak, sama. Uczę je.
Wracając do tego sezonu, czy zdobycie brązowego medalu w Warce było dla ciebie zaskoczeniem, czy liczyłaś na taki sukces?
Było zaskoczeniem, pierwszy raz w życiu jechałam takie zawody. No, przez jakiś czas prowadziłam, ale stres mnie zżarł i troszeczkę popełniłam błędy, ale się bardzo cieszę, że brązowy medal.
Czy twoją ambicją jest pojechać na przyszłoroczne Mistrzostwa Europy?
Jest. Marzy, no, szykuję się do tego.
Już jesteś członkiem kadry narodowej?
Tak, tak, jestem.
Czyli cały przyszły, przyszłoroczny sezon będzie podporządkowany Mistrzostwom Europy.
Tak, tak. No, cały czas pracuję nad tym, żeby, żeby jechać. No zobaczymy.
Życzymy ci tego, żebyś pojechała na Mistrzostwa Europy Juniorów i w przyszłości również na Igrzyska Olimpijskie. Dziękujemy. Naszym gościem była Dajana Pawlicka.